Gramy w grę, która się nazywa Squid Gra o Squid Gra o kropek R P. I ogólnie ja tutaj odblokowałem cały poziom. Patrzcie, ja sobie dynamist. I patrzcie, mam najlepszą rangę, nie? I nie, ja tego nie kupiłem za, za Robuxy. Ja po prostu zebrałem tyle expa na samym graczu, bo ja nie ogarniałem, dlaczego ja nie mogę wchodzić na trójkąta. To się okazało, że do grupy trzeba dołączyć, a jak ja sobie kliknąłem na frontmana, czy tam na jakieś inne, to patrzę, że mogę. Ja dosłownie się po prostu tak zdziwiłem wtedy. No a teraz to ja się wreszcie dowiedziałem. No i teraz normalnie ja sobie gram na najlepszym poziomie, największy level. Ta gra jest epicka. Ja się mogę jeszcze <laughs> tyle gracza przebrać. Czemu typ się wywalił? Patrzcie. Uciekamy. Uciekamy. O, tu jest serwer. Ej. Niech on mi. Niech on mi. A ja wam teraz dobra pokażę. Punkty doświadczenia. No, dwa tysiące. Ej. Ty. Kamera znowu. A. O, no tak, jak to jest tu. To. Ale oczywiście ten odcinek był zbyt, by był zbyt prosty. Jakbyśmy sobie, jakbyśmy sobie grali. O, i w ogóle najlepsza to są siły specjalne. Ogólnie ja sobie klikam te siły specjalne. To patrzcie. Ja się tu respię, gdzie strażnicy, mam shotguna. Ale tak jak mówiłem, będziemy normalnym strażnikiem, bo to będzie zbyt łatwe, jak będziemy mieli najlepsze, więc personel kwadratowy, kwadrat. Ja nie mogę, ja gram na roli za pięćset expa tylko. Nie no. Dobra, jedna rola, ale ok. Ale naprawdę, tutaj w tej grze się mega łatwo expa zdobywa, ale oczywiście jak ktoś chce, to może sobie grać tutaj normalnie na kwadracie, bo nie musi być od razu najlepsza rola.
O, to se teraz i się, i się ukryję tu. Nad, mam nadzorcę kwadratów. Dobra, on jest tutaj. On jest nieśmiertelny. Dobra, my sobie tam idziemy do graczy jako kwadrat oczywiście. Ej, bombę! Dobra, to... To sobie dam więcej amunicji X D. Pa. Ogólnie tutaj jest to. I ogólnie czasami te drzwi się nie zamykają i po prostu się tutaj robi, że jest przestrzeń i tam można spaść pod mapę. Dobra. Walimy, walimy, walimy. Go, go to player sleeping room all guard. Go to player sleeping room all guard. I megafon nie zadziałał. Dobra, wiecie co? Oni tam są za mocni. Dobra, mam, ra-, mam rangę, to wykorzystuję, tak? Dobra, nie będę już tym mistrzem. Siły specjalne, bo tam mam lepsze bronie X D. Dosłownie jest najlepszy. Podkama. Kamizelkę najlepszą. Pudełko z amunicją i lecimy. Siły specjalne w Squid Game. Serio nie rozumiem, oni dają takie podróby do tego Robla. No tam coś. Najgorsze jest to, że jeśli ma ktoś tą rolę siły specjalne, tam cały czas go słychać, bo są takie dźwięki, żeby tam nie było za trudno. To tam to słychać wszędzie. Bo to jest frontman. Ja nie wiem, czemu frontman jest jedną z tańszych rang.
O, dobra, jest. Ja mam normalnie shotgun. Shotgun. Mam to. Mam to i to, to i to. Ej, nie, no ten shotgun to taki O P. Dobra, ale my ten, bo ten ma synogo. Dla na początku i tak shotgunem ubijemy. Dobra. Ubijamy. Ej, tu się kampił. Ja włączamy sobie latarkę broni. I shotgun. Zabity na gierki. Dobra, na końcu odcinka wam oczywiście jeszcze pokażę nazwę gry na Robloxie. A jeśli chcecie ze mną częściej grać w każde gry, to zaproście mnie do znajomych. Proszę bardzo, możecie mnie zaprosić. To jest koniec dzisiejszego odcinka.